Siemano, siemano, po mojemu, czyli Dawid Kanik z tej strony. Moi drodzy, zapraszam Was na pierwszy odcinek o tematyce survivalowej i o tematyce najzwyczajniej w świecie spędzania czasu na łonie natury. Aktualnie znajduję się w Beskidzie Niskim, czyli niedaleko Bielska Białej i planuję spędzić noc na wysokości około 800 metrów nad poziomem morza. Prognozy mówią, że ma być lekki mróz, także powinno być całkiem miło. Lecimy! Znalazłem tutaj brzozę, której być może gdzieś wyżej już nie znajdę, a jako że nie mam żadnych zapałek, żadnej zapalniczki, tylko i wyłącznie krzesiwo, to jest to zdecydowanie najprostsza i najłatwiejsza forma rozpalenia ogniska, także ja trochę sobie jej zbiorę, żeby później na górze nie mieć żadnej niespodzianki.
Ja już po zbieraniu kory brzozy. Pewnie wielu z Was o tym wie, a jeżeli ktoś nie wie, no to pokażę później, jak bardzo łatwo za pomocą właśnie kory brzozowej rozpalić ognisko i wystarczy do tego tylko i wyłącznie iskra. Także lecimy dalej. Jak pewnie widzicie, pojawia się już coraz więcej śniegu, <laughs> bo wiadomo, jestem coraz wyżej. Trochę mnie niepokoi to, że zaczyna się już robić ciemno, bo w końcu mamy początek stycznia, także ja przyspieszam kroku. Muszę znaleźć jakieś schronienie, rozpalić ogień, zjeść kolację, później poczytać książkę i się wyspać. Więc lecimy. Znalazłem miejsce na schronienie. Tutaj z jednej strony jestem fajnie osłonięty od wiatru, a z drugiej strony mam po prostu nadzieję, że wiać nie będzie. <laughs> Jak będzie, to oczywiście zobaczymy. Teraz biorę się za zrobienie szybkiego schronienia. Jako dach posłuży mi moje poncho, które zabrałem. Ma padać w nocy. Tutaj podejrzewam, że może to być śnieg, dlatego przyłożę się, żeby dach był zrobiony porządnie. Gdyby prognozy były inne, gdyby miała być ładna pogoda, to pewnie nawet nie za bardzo bym się do tego przykładał. No ale ma być inaczej. Także czas mnie goni, więc biorę się do pracy. Puk, puk. Jednak mamy małą zmianę planów. Jak chodziłem i szukałem sobie tutaj konarów do schronienia, to stwierdziłem, że tutaj będzie zdecydowanie lepiej, także przeniosę swoje rzeczy i biorę się za budowę mojego schronienia na tą noc.
Mój dach. No i tak naprawdę moje schronienie jest gotowe. Później jeszcze go dokończę, osłonię z tej i z tamtej strony. Zrobię sobie jakieś posłanie, ale to później. Teraz priorytetem jest ognisko, bo naprawdę już zaczyna się robić dosyć ciemno.
Jak widać, ognisko już płonie, ale jeszcze zostało mi do zrobienia nazbieranie drewna na noc. Więc póki jeszcze jest w miarę jasno, to od razu postaram się to zrobić.
A więc mam już wszystko gotowe na noc. Schronienie, ogień, drewno, wszystko co potrzebne. Pozostało mi zjeść tylko kolację, którą przed chwilą zrobiłem na ogniu. Jest to kurczak i 3 ziemniaki, <laughs> które spaliłem głównie. <laughs> No ale co poradzę. I co później? Książka na chwilę i do spania. Zobaczymy, jak rano będzie, bo przez całą noc ma delikatnie pruszyć śnieg. Tak mówią prognozy. Jest w tym momencie około 0 stopni, więc nad ranem na pewno będzie lekki mróz. Choć ja tutaj w środku mam około 10 stopni. Także ja jestem naprawdę cienko ubrany. Mam tylko tą kurtkę, pod nią mam koszulkę i cienkie spodnie. Jest mi bardzo ciepło. Jak pewnie zauważyliście, obudziłem się w dosyć zimowej scenerii, co mnie akurat bardzo cieszy, bo lubię zimę.
Zastanawiam się, czy mam brudną twarz. Zobaczymy później. Noc była całkiem przyjemna. Nie było mi wcale zimno, wręcz czasami było za ciepło, gdy za mocno płonął ogień. <clears throat> Także przyjemnie było, przyjemnie. Czasami tylko wiatr bardzo mocno zawiał i poprzez to, że sypał śnieg, padał mi czasami na twarz, ale ogólnie nie było źle. <laughs> Teraz tylko herbatka. Herbatka z igieł świerkowych. I zbieramy się do domu. Niestety. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz pozdrawiam, no teraz już z zimowych Beskidów i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!